Dziś postanowiłam nakręcić drugi filmik, który będzie poświęcony perfumom damskim numer 24 firmy Lambre. Buteleczka zawiera 20 ml perfum i kosztuje ona 68 zł. Jest to kwiatowy zapach przeznaczony na ciepłe lub wieczorne dni dla kobiet z charakterem. <clears throat> Czy perfumy mi się podobają? Zdecydowanie tak, gdyż jest to perfekcyjnie skrojona kompozycja, która da się nie tylko polubić, ale można ją nawet pokochać. Flakonik wykonany jest ze szkła. Estetyczny wygląd buteleczki i wyprofilowany kształt na pewno przyciągnie niejedno spojrzenie. Czy są one warte swojej ceny? Myślę, że tak, ponieważ są bardzo trwałe i wydajne. Mimo tego, że jest to buteleczka o małej pojemności, to posłuży mi na bardzo długo. Czy są one godne polecenia? Tak, ponieważ cena nie jest za bardzo wygórowana i z miłą chęcią poleciłabym ją swoim bliskim i znajomym. Zacznijmy od zalet tego produktu. Oczywiście trwały i oryginalny zapach, łatwa aplikacja, estetyczny wygląd buteleczki, atrakcyjna cena, dostępność. Wad żadnych nie dostrzegłam. Zapraszam Was na stronę producenta, gdzie możecie zapoznać się z całym asortymentem firmy oraz na mojego bloga, na którym znajdziecie wiele recenzji różnych produktów, które otrzymałam w ramach testowania. Dziękuję za uwagę.